Witam bardzo serdecznie. Jak rysuje się na tablecie graficznym bez ekranu, podłączony do smartfona? Jak to się dzieje? Jak widać, jeżeli zbliżymy nasz rysik na centymetr do tego tabletu, pojawia się kursor na naszym smartfonie albo tablecie zwykłym lub na monitorze. I wtedy jak dociśniemy, dotkniemy, możemy rysować. Oczywiście nacisk jest uwzględniony. Przyciskami na rysiku możemy zrobić undo albo zmienić inną funkcję. Gdy już wiemy co i jak, zacznijmy od unboxingu. Bardzo fajnie jest opakowany Deco01 v2, tablet bez ekranu od XP-PEN. Elegancka folia na takiej przezroczystej folii, pod którą możemy sobie na przykład szkic podłożyć. Dostajemy rysik z dwoma przyciskami na palec wskazujący. Jeden to jest przeważnie zamiana z rysowania na gumkę, na wycieranie, a drugi może być na przykład inny. Standardowo jest to undo, czyli cofnij to, co się zrobiło. Bardzo przyjazne, bardzo przydatne funkcje. Mamy końcówki, ponieważ tablet możemy podłączyć do komputera zwykłe USB, możemy również podłączyć do właśnie urządzenia mobilnego typu smartfon, tablet i wtedy mamy końcóweczkę USB, to takie małe, i USB-C. No i jest jeszcze do tego stojak. Teraz tak, Android device ustawiamy w pionie, nie działa w poziomie, i rysik wtedy połączony jest tam z tymi przyciskami, to jest góra ekranu. Bardzo fajna folia ochronna, naprawdę profesjonalna, wysoka jakość wykonania tego produktu. Podłączamy kabel do tabletu i do smartfona. Pojawia się klawiatura fizyczna. Zwał jak zwał, w każdym razie, gdyby to była klawiatura, można byłoby to z czymś robić. No, używamy IbisPaint i wtedy mamy, jak widać, cały tablet jest naszym ekranem. Tam, gdzie są te białe trójkąciki, to jest jakby nasz ekran. A zbliżając do centymetra na wysokość do tabletu, widzimy kursor i wiemy, w której pozycji jesteśmy. Jest to naprawdę bardzo intuicyjne, bardzo fajne, wygodne. Poruszanie się po wszelkiego rodzaju przyciskach jest jak najbardziej do sterowania rysikiem na tablecie.
Należy pamiętać, aby nasze urządzenie miało USB OTG, czyli on the go. Wtedy nie tylko jest ładowanie naszego urządzenia mobilnego, ale również funkcja właśnie czy klawiatury, czy tabletu. Jak widać, nacisk jest bardzo czuły i bardzo ładnie oddaje na tym, co rysujemy, efekty. No i dzięki temu możemy płynnie rysować, płynnie pisać. Tak wygląda aplikacja, która jest obsługiwana przez tablet, a jeżeli wybierzemy sobie na przykład Photo Editor, który już nie ma tutaj ustawień na tablet specjalnych, to tutaj grubość kreski jest taka, jaką ustawimy w aplikacji. Już niestety nacisk nie jest różny, nie jest różnie odczytywany przez aplikację. IbisPaint X jak najbardziej odczytuje nacisk naszego rysika na tablecie. Jak widać na niebieską kropeczkę u góry, jeżeli go zbliżymy, to wtedy jest ta komunikacja przez kabel i wiemy, że jest aktywny rysik z naszym smartfonem. Rewelacja, super fajna zabawa, polecam, genialne.